Nazywam się Radosław Budziński, mam 17 lat. Motoryzacją interesowałem się od dziecka.
W szkole, kiedy pani zbierała jakiś wywiad od dzieci, czym się kto interesuje, to Radek odpowiedział pani pewnego razu, że on zbiera części samochodowe.
Zaczęło się, gdy mieliśmy Fiata 126P, w którym to właśnie to była moja najlepsza zabawka.
Maluszek to dla niego był takim świętym samochodem.
W 2010 roku, we wakacje, obudził mnie w nocy ból prawego kolana. Przez kilku lekarzy zostało u mnie zdiagnozowane reumatoidalne zapalenie stawów. Byłem na to leczony przez pół roku, jednak ta diagnoza nie była właściwa. W maju 2011 roku w końcu zostałem prawidłowo zdiagnozowany. Wykryto u mnie nowotwór umiejscowiony w kolanie z przerzutami do trzustki i wątroby. Skończyło się amputacją niestety nogi.
Chciał iść do szkoły w kierunku motoryzacji, no jednak choroba pokrzyżowała na tyle plany, że no, musieliśmy przerwać jednak szkołę, bo Radek był w takim stanie no, ciężkim. My właściwie praktycznie walczyliśmy o jego życie. Kupiliśmy tego maluszka, bo to było jego marzenie, mieć ten samochód.
Nieużywany. Jedynie jak przyjeżdżałem na przepustki ze szpitala, to został od czasu do czasu po prostu przepalony. No i czekałem, aż wyzdrowieje, żeby zabrać się za renowację. Leżałem w szpitalu w Warszawie na operację nogi, gdzie pewien rodzic podsunął mi pomysł, żebym zgłosił się do Fundacji Mam Marzenie. Wymyśliłem sobie, że bardzo dobrym pomysłem będzie wózek warsztatowy z całym wyposażeniem, gdzie wszystko będę miał pod ręką. Zawsze o tym takim czymś marzyłem, no, żeby mieć porządne firmowe narzędzia, które się nie urywają przy pierwszej, lepszej śrubie.
Gdzie skrzynka narzędziowa, mówię, jakąś wycieczkę może sobie, czy gdzieś byś chciał coś zobaczyć. Nie, Radek się uparł jednak na tą skrzynkę i tak zostało.
<laughs> No po co mi, no. Nie wiem, no nie. Ojej.
Najpierw myśleliśmy, przyjedziemy do domu do Radka i wręczymy mu tą skrzynkę. Popytałem się znajomych, stwierdziliśmy, że zrobimy mu filmik.
Cześć Radek, z tej strony Ruda z Fundacji Mam Marzenie. Nasza ekipa pod osłoną nocy pomoże odpicować Twoją brykę.
Byłem zszokowany, że <laughs> nie dowierzałem.
Zaczęliśmy z walizki wypakowywać śrubokręty, jakieś narzędzia, których nawet nazwy nie znam.
Takimi oponami twoja mama nie musi się martwić, że pęknie ci guma.
Byłem jeszcze pod wpływem leków, więc no, myślałem, że mi się to wszystko śni.
Nic cię tak nie popieści jak prąd z twojego nowego akumulatora.
Dzięki tej maszynce wybadasz niejedno podwozie.
Skrzynka stoi teraz w centralnym punkcie domu, więc każdy, kto wchodzi, chcąc nie chcąc, ją podziwia.
W tej skrzyni znajdziesz same cuda.
Zamierzam to, jak już zacznę chodzić, zacząć z tego normalnie korzystać. Czeka mnie bardzo dużo roboty.